Muzeum Brytyjskie to jedno z najfajniejszych miejsc na świecie, które każdy miłośnik historii i kultury powinien odwiedzić. Położone w sercu Londynu, gromadzi ponad 8 milionów eksponatów z różnych zakątków globu i epok. Wśród największych atrakcji znajduje się kamień z Rosetty, który pomógł nam zrozumieć hieroglify. Bez niego moglibyśmy wciąż błądzić w ciemności starożytnego Egiptu. Nie można przegapić marmurów z Partenonu, które zachwycają swoją urodą. Spacerując po salach muzeum, poczujesz się jak prawdziwy odkrywca. A co najlepsze? Wejście do Muzeum Brytyjskiego jest całkowicie darmowe. To idealne miejsce na spędzenie dnia pełnego przygód. Bo kto nie chciałby zobaczyć starożytnych skarbów bez wydawania ostatniego funta?